Wyobraźcie sobie, to jest konserwa yy, zrobiona ze świni z tuczu przemysłowego. Z tych świń z głębokiego mrożenia, cudów to ośmio-dziesięcioletnie nawet mogą być świnie. To nie jest tak, że to jest świnia wczoraj zamrożona. Ten. I teraz wyobraźcie sobie, że ta konserwa bez dodatków konserwantów kosztuje dziewięć pięćdziesiąt dziewięć w Biedronce. A konserwa z dodatkami, w której znajduje się azotyn sodu, i ostatnio e, e, była głośna afera z tym, z azotynem sodu, z dodatkami konserwantów, z glutaminem monosodowym, cudami niewidami, całym zestawem chemika kosztuje siedem pięćdziesiąt. Czyli jak nie chcesz być konserwantami truty przez firmę Morliny, Animex, to musisz zapłacić więcej niż z, z dodatkami. Czyli tam, gdzie oni tych dodatków nie stosują, kasują więcej, a, a tam, gdzie stosują, kasują mniej. Czyli dokładają do interesu, czyli do trucia ludzi. No bo tak to trzeba nazwać.
Wiesz, to tak jak i, tak jak i, tak jak i Coca-Cola, nie? To tak naprawdę jest tańsza.
Ale posłuchaj,
No dobrze, dobrze, nie przerywam.
jeszcze doko- dokończę. I teraz zobacz. Masz tutaj tą konserwę, ta, ta czerwona z taką otoczką czerwoną, nie tutaj z dodatkami, konserwantami, zawiera azotyn sodu E dwieście pięćdziesiąt. Środek potencjalnie uznany za pronowotworowy. Jest dodawany do parówek berlinek, do parówek krakusków, gdzie z, po moich awanturach Sokołów, jak i Tarczyński w parówkach Sokolikach odeszli od stosowania azotynu sodu, no ze względów marketingowych zastąpili azotyn sodu azot, azotynem potasu. Ale słuchaj, jaki jest numer? Ostatnio nagonka, o której powiedział Tadeusz na rolników, małżeństwu przedstawiono zarzuty. Jednym z podstawowych podejrzeń, jakie mogło spowodować śmierć tego obywatela Ukrainy, to jest azotyn sodu. Czyli, czyli, czyli słuchajcie, powszechnie walony azotyn sodu do parówek przez Animex, przez Sokołów, przez Tarczyńskiego, przez wszystkie firmy, do każdej wędliny, do każdej wędliny, do mięsa poprzez naszyki, nie jest powodem chorób nowotworowych i, i chorób w społeczeństwie, ale jakaś tam galaretka od rolnika, czyli to, co słusznie powiedział Tadeusz.
Pierdziele.
To jest nagonka po to, żeby zlikwidować rolniczy handel detaliczny, R H D, tak zwany R H D, żeby rolników wystraszyć konsumentów, nie idźcie na bazary, żeby zniszczyć te bazary. Ale trzeba odpowiedzieć sobie, co to dzisiaj są te bazary i ile tych rolników na tych bazarach jest, bo u mnie w Jeleniej Górze, jak wejdę, to jest dwadzieścia bazarów, wszyscy handlują warzywami, to i tamto. Tylko po pierwsze, jest tylko dwóch rolników, a reszta to są badylarze, którzy przywożą z giełdy i handlują. I czym handlują? Tą hydrokulturą. To nie ma nic wspólnego z prawdziwym rolnictwem. Te warzywa, te ogórki, te pomidory nigdy nie miały kontaktu z ziemią. Są produkowane na styropianie z dodatkiem znowu chemii. No to, no to ludzie, zacznijmy sobie odpowiadać na pytanie. Piękne, cudowne polskie społeczeństwo, pełne katolików. No księża nam mówią, będziecie szczęśliwi po śmierci. W dupie mam ich e, e, szczęście po śmierci. Ja chcę być szczęśliwy przed śmiercią, tak? Niech oni sobie będą szczęśliwi przed, e, po śmierci, patrzy brzuchy. I słuchajcie, nikt tak polskiego rolnictwa nie wykończył, jak Solidarność Rolników Indywidualnych, związki zawodowe, izby rolnicze, ośrodki doradztwa rolniczego, ministrowie rolnictwa, poza Andrzejem Lepperem i Kościół.
który poprzejmował w ramach Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, a wcześniej Agencji Nieruchomości Rolnej, w ramach o zwrotów im niby straconych ziem i zabranych, to oni dostawali właśnie cały czas tą ziemię. I teraz zobaczcie, mamy sytuację dwadzieścia pięć lat funkcjonowania izb rolniczych. Na czele siedzi taki Witek Szmulewicz, Szmulka tam nazywam, prezes izb rolniczych, już dwadzieścia lat. Jaki by nie był, moi drodzy, minister rolnictwa, będzie z S L D, z PiSu, a nawet jakby był transwestytą, to pan Szmulewicz i całe izby rolnicze będą się klepały z nim po plecach i będą mówili, jaki to cudowny pan minister, bo tu nie chodzi o to, żeby było dużo rolników. W interesie izb rolniczych jest, żeby było jak najmniej rolników. Zakłamana rzeczywistość statystyczna wielkości gospodarstw rolnych, to oni twierdzą, że my mamy milion trzysta tysięcy gospodarstw rolnych na podstawie informacji uzyskanych z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, czyli wniosków o płatności na rolność z dopłat, z dopłat unijnych. W rzeczywistości jest dwieście tysięcy, czyli milion sto tworzą statystyki, czyli taksówkarze, pielęgniarki, te fryzjerki, no, panie lekkich obyczajów, adwokaci, notariusze, żeby mieć tańszy kruzik, no to tworzą statystykę gospodarstw rolnych. I teraz Główny Instytut Ekonomiki Rolnictwa w tym roku przy najgorszych warunkach, jakie mogły być, niskich cenach, zrobił dochodowość z hektara przeliczeniowego na poziomie pięć i pół tysiąca złotych. Ale znakomita większość rolników, bo to pralnia brudnych pieniędzy, rolnictwo, największa pralnia brudnych pieniędzy w Polsce, to, to polskie rolnictwo. I rolnicy, którzy mieli po sto hektarów, nagle, moi drodzy, mają po pięćdziesiąt ton z hektara pszenicy. Bo te ukraińskie zboże, które weszło, żeby je zlegalizować, musiało, musiało w niektórych przypadkach przejść przez jakieś gospodarstwo rolne. Czyli wystawiano, bo tu jest dwa procent to, co powiedział Tadeusz, dwa procent podatku, no i zalegalizowane, zalegalizowane jako polskie wjechało. No moi drodzy, słuchajcie, dopóki tu w tym kraju nie będzie zrozumienia konsumentów i gdybyśmy dzisiaj zadali Endy pytanie polskiemu konsumentowi na ulicy, czy wolisz dopłacać do systemu kontroli jakości żywności i polskiego rolnictwa, czy wolisz mieć nowotwora i dawać Big Farmie, to założę się, że sto procent społeczeństwa by odpowiedziało, że woli nie mieć nowotwora i chce dawać na rolnictwo i na system kontroli. Ale tak długo, jak się nie zdelegalizuje wszystkich związków zawodowych w Polsce rolniczych, tych, które szkodzą, no nie będę mówił tutaj Jadwiga, Łopata i inne, bo jest parę związków, które, moi drodzy, są te ekologiczne, ale w tych ekologiach to też jest kurde kupę cwaniaczków. I dzisiaj odpowiedzmy sobie, dziewięćdziesiąt siedem procent to jest produkcja konwencjonalna ze stu procent obszarów gruntów użytkowanych rolniczo, jeżeli chodzi o grunty orne. To jest dziewięćdziesiąt siedem procent to jest konwencja, czyli to jest chemia, a trzy procent jest tylko ekologia. W tej ekologii to też można stosować Roundup. Jak wpiszesz sobie produkcja ekologicznego rabarbaru, no to tam się poleca zastosowanie przed siewem rabarbaru Roundup.
Nie wierzę.
Ja go podam wpisz sobie, Tadek, jest taki wpis
Tak, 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 tak jest.
Tylko jestem.
normalnie.
U, u nas, u nas to samo jest, nie?
Roundup.
Ja pierdzielę.
No i, i teraz mamusia kupuje ekologiczny rabarbar i nagle ma y, Roundup. Ja zbadałem dwieście pięćdziesiąt dzieciaków. Ja sfinansowałem badania dwieście pięćdziesięciu dzieci wspólnie ze zrzutek, plus dołożyłem jeszcze ze swoich pieniędzy. Na, udało mi się namówić prezydenta miasta Jeleniej Góry, który sfinansował badania setki dzieci pod tym kątem glifosatu w Stanach uznanego za nowotworowy. I słuchaj, jak przyszły wyniki, to prezydent miasta wyniki Jeleniej Góry schował pod szufladę i zakazał mi o, o tym mówić. sto procent dzieci, sto procent dzieci, sto procent strute Roundupem. Nie ma ani jednego dziecka, które było poddane badaniu i żeby nie miało Roundupu. Solorz zabronił, Solorz, do, najprawdopodobniej wezwany przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, miał zakaz w ogóle, że dziennikarze, którzy ze mną kręcili te programy dotyczące strucia dzieci tym, tą substancją, to się w Polsacie niosło, że aż głowa mała na całą Polskę, e, nagle e, przestali dziennikarze Polsatu odbierać ode mnie telefony i T V N-u. Nie można na ten temat mówić. Nie znajdziesz w Polsce dziecka, które nie jest strute Roundupem.
Niedobra jest.
Nie znajdziesz. Dlatego też Alab Laboratorium, w którym kosztowało badanie sto trzydzieści dwa złote, podniósł tą cenę do pięćset siedemdziesiąt i normę referencyjną poziomu wykrywalności podniósł z zero przecinek sześćdziesiąt nanograma na, mil-, na mililitr do jeden przecinek czterdzieści siedem. Ale to nie jest, te zero przecinek sześćdziesiąt to nie była norma dopuszczo-, dopuszczalna w naszym organizmie, bo w naszym organizmie możliwe, żeby było glifosatu, to jest zero. Czyli wynik-, mając te wyniki badań laboratoryjnych, to co Omzlik mówi, że Bustowski chodził, zbierał mocz i e, e, pedofila ze mnie robią, ten Gaweł i, i, i ten cały drugi, to ten mocz zbieraliśmy do analizy, analizy e, chemicznej e, u dzieci. I e, wysłałem te wyniki badań do ministra zdrowia i pan minister mi odpisał, że owszem, glifosat znajduje się w organizmie dzieci, ale on pochodzi z żywności. Czyli wysłałem do pana ministra zapytanie z ustawy o dostępie do informacji publicznej, żeby pan minister wskazał mi jedną z list substancji tych konserwanty, dodatki do żywności, te dodatnie i te ujemne, gdzie znajdziemy glifosat. Bo skoro minister zdrowia mówi, że to pochodzi z żywności, to musi ten środek znajdować się na liście tych konserwantów, tak? Bo jeżeli on jest w żywności, to znaczy skąd on jest? A jeżeli tego nie badamy, to skąd pan minister wie, że to jest z żywności? I wyobraź sobie, Andy, prokuratura postawiła mi zarzut próby otrucia, czyli zabójstwa posłów i senatorów Prawa i Sprawiedliwości, do których udałem się z butelką Roundupu i z wynikami badań na spotkanie, rozumiesz, Prawa i Sprawiedliwości, prezentacji programu politycznego. Ja dostałem zarzuty, powołano biegłego sądowego, biegły sądowy stwierdził, że to jest substancja wysoce toksyczna, może, może powodująca nawet być do śmierci.
Kabaret.
Więc od razu na drugi dzień, kiedy dostałem to przedstawienie zarzutów i badanie lekarza, czytam, mówię, no ja pierniczę, jaka cudowna pani prokurator Elżbieta Szczygieł z Lwówka Śląskiego, mówię, tylko ją pocałować, normalnie w te cztery litery, zrobiła mi robotę, której nie mogłem osiągnąć przez trzy lata. Czyli stwierdziła, że glifosat jest substancją trującą. No to składam zawiadomienie do pani Elżbiety Szczygieł, która mi stawia zarzuty próby otrucia posłów i senatorów PiSu.
że padłem ofiarą przestępców. Ja i dwieście pięćdziesiąt dzieci. Wyobraź sobie, wiesz co zrobiła prokuratura? Odmówiła wszczęcia dochodzenia na podstawie artykułu siedemnaście paragraf jeden punkt jeden. Złożyłem zażalenie. Po roku czasu to trafiło do sądu okręgowego, a sąd okręgowy utrzymał w mocy postanowienie o odmowie, twierdząc, twierdząc, że Komisja Europejska dopuściła do obrotu handlowego. I teraz ta substancja w Polsce jest dostępna w każdym sklepie. Rolnicy tym leją, działkowcy tym leją, babcie na cmentarzach tym leją, a tylko i wyłącznie leży to w gestii jednego ministra rolnictwa, który dopuścił się przestępstwa niekontrolowanej sprzedaży środka, bo gdybyśmy dzisiaj ten środek chcieli sprzedawać w sposób kontrolowany i zgodnie z definicją Komisji Europejskiej, że glifosat jest tylko i wyłącznie dopuszczony do rolnictwa, tylko i wyłącznie do rolnictwa i mielibyśmy zdefiniowane, kto to jest rolnik i kto to jest gospodarstwo rolne i co to jest rolnictwo, to znaczy, że w sposób niedozwolony działkowiec, ktokolwiek, firmy, spółki wiejskie, spółki wodne, które kupowały ten i kupują te środki na bazie glifosatu, nie są umocowane prawnie do kwestii możliwości tego kupowania, ponieważ Komisja Europejska określiła, kto, komu to można. Czyli jeżeli byśmy założyli, że mamy sto tysięcy hektarów, a dwa litry według producenta można użyć na e, e, hektar, to można byłoby w Polsce maksymalnie sprzedać tego dwieście tysięcy litrów, tak? A sprzedaje się dwadzieścia milionów. Czyli truje nas Bayer, wszystkie, wszyscy importerzy tego środka, łącznie z panem Kulczykiem, który trzepie na tym kasę.